Cześć, dzień dobry. Z tej strony Maciej Kabaciński, a to jest kolejny film na naszym kanale Akademia Czas Pracy Kierowców, gdzie dzielimy się naszym, naszą wiedzą i doświadczeniem, pomagając przedsiębiorcom transportowym, działom kadr, spedytorom oraz kierowcom. Łączymy to, co najlepsze i uczymy najlepszych w transporcie, szkoląc i pokazując różne rozwiązania dotyczące właśnie czasu pracy kierowców, ale nie tylko. A w dzisiejszym filmie kontynuujemy temat systemu opłat drogowych e-toll i omówię dzisiaj trzy możliwości dokonywania tychże opłat. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego filmu, koniecznie obejrzyj pierwszy film z serii o e-tollu, to jest kolejny, czyli drugi film. Zatem jakie to są trzy możliwości? Aplikacja e-toll, urządzenie O B U, czyli z angielskiego Onboard Unit, i urządzenia Z S L, czyli z polskiego Zewnętrzny System Lokalizacji. Koniecznie zatem obejrzyj do końca ten film i nie zapomnij zasubskrybować kanału, wcisnąć dzwoneczek, żeby dostać informacje o kolejnym filmie, który już niedługo. Zatem do rzeczy. Co wybrać? Mam wiele pytań, bardzo wiele telefonów, szczególnie w tym tygodniu, w poprzednim tygodniu, ale nie tylko. Ciągle dzwonicie i pytacie. Co wybrać? Aplikację, O B U, Z S L-a? Omówię króciutko wszystkie trzy możliwości. Aplikację e-toll kropka p l możesz pobrać bezpłatnie w sklepie Google Play oraz App Store. Jest ona obsługiwana zarówno przez system Android minimum wersja sześć zero, zalecane jedenaście i wyższa, oraz iOS od wersji trzynaście plus, czyli Google Play i App Store, tam ściągasz sobie te aplikacje. Aplikacja mobilna to darmowe narzędzie służące do poboru opłaty elektronicznej za przejazd po płatnych odcinkach dróg krajowych w nowym systemie e-toll. Z aplikacji będą mogli skorzystać i uiścić opłatę za przejazd autostradą również użytkownicy pojazdów lekkich poruszających się po odcinkach autostrady A dwa Konin-Stryków, Wrocław-Sośnica, to już jest odcinek A cztery. Aplikacja e-toll kropka p l jest wygodną alternatywą dla urządzeń pokładowych O B U, a także zewnętrznych systemów lokalizacyjnych Z S L. Co umożliwia aplikacja? Aplikacja umożliwia wniesienie opłaty elektronicznej dla wszystkich pojazdów samochodowych oraz zespołów pojazdów o D M C powyżej trzy i pół tony oraz autobusów niezależnie od ich dopuszczalnej masy całkowitej. Wniesienie opłaty za przejazd płatnymi odcinkami autostrad państwowych A dwa i A cztery, o których wspomniałem wyżej, i doładowanie, monitorowanie stanu konta rozliczeniowego w trybie prepaid, czyli w trybie przedpłaty, jak również, uwaga, monitorowanie przewozu towarów wrażliwych w systemie SENDGEO zgodnie z ustawą o systemie monitorowania drogowego i kolejowego przewozu towarów oraz obrotu paliwami, paliwami opałowymi. Dzienniki ustaw widzisz właśnie na ekranie. Aplikacja jest dostępna w sklepach Google Play i App Store, tak jak Ci już wcześniej powiedziałem, do bezpłatnego pobrania. Po zakończeniu instalacji generowany jest identyfikator biznesowy urządzenia, które musisz podać w swoim internetowym koncie klienta I K K. Warto się tych skrótów nauczyć, zapamiętać. Po skutecznej rejestracji w I K K, czyli w internetowym koncie klienta, dodaniu identyfikatora biznesowego w aplikacji mobilnej e-toll kropka p l, będzie ona widoczna jako urządzenie O B E, czyli Onboard Equipment, nie mylić z O B U, Onboard Unit, Onboard Equ-, Equipment, i gotowa do przypisania do pojazdu. Po wskazaniu, w którym pojeździe aplikacja będzie używana, użytkownik może rozpocząć przejazd drogami płatnymi. Na tę chwilę jedyną opcją tak naprawdę, kiedy, nie wiem kiedy oglądasz ten film, ale jedyną opcją, jeżeli chodzi o płatność, jest właśnie prepaid, czyli przedpłata. Jest możliwy również postpaid, wówczas trzeba wnieść zabezpieczenia finansowe dosyć wysokie, więc nie wiem, czy to będzie opcja akurat dla Ciebie. Już niedługo prawdopodobnie, w zależności od, kiego, od tego, kiedy oglądasz ten film, albo już to jest, albo lada chwila będzie, mm, dojdą operatorzy kart flotowych. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał film konkretnie, w jaki sposób zainstalować aplikację. Dla wielu z was, z was wiem, że to będzie proste, ale wiem też po pytaniach, które otrzymałem, że są takie osoby, dla których taki film instruktażowy krok po kroku, jak zainstalować aplikację, jak ją skonfigurować, będzie cenną rzeczą. Zatem napisz koniecznie w komentarzu na dole, czy chcesz, żebym taki film nagrał pokazujący dokładnie krok po kroku, jak zainstalować aplikację na smartfonie. Ta aplikacja to udogodnienie dla mm, użytkowników. E, co ona zawiera? Jakie, jaka, jakie cechy charakterystyczne? dziewięć wersji językowych, zabezpieczenie dostępu poprzez indywidualny PIN, możliwość przeglądania historii pojazdów, y, zrea-, przejazdów zrealizowanych w okresie trzech ostatnich, y, miesięcy, możliwość przeglądania powiadomień i komunikatów otrzymanych w ciągu ostatniego tygodnia. Jest też oczywiście możliwość wyciszenia komunikatów dźwiękowych, żeby ci to nie przeszkadzało w trakcie, kiedy odpoczywasz. Jakie są wady aplikacji? O tym już trochę zacząłem mówić, ale teraz konkrety. Musi być smartfon, który kierowca <laughs> musi umieć obsługiwać. Niby prosta rzecz, ale też z doświadczenia wiem, że nie zawsze te smartfony są dobrze obsługiwane przez kierowców. I to kierowca decyduje, czy włączy aplikację, czy też nie włączy tej aplikacji. Aplikacja może szybciej zużywać baterię w smartfonie i aplikacja, uwaga, musi być uruchomiona razem z internetem i trybem G P S. No i oczywiście tutaj wchodzą ewentualnie koszty i zużywanie danych.
To jest aplikacja. Teraz kolejna możliwość tego onboard equipment, przy pomocy których dokonamy opłat drogowych w systemie e-toll. To urządzenie pokładowe, tak zwane O B U, z angielskiego Onboard Unit, oraz urządzenie Z S L, czyli z polskiego z kolei zewnętrzny system lokalizacji. I zarówno O B U, jak i Z S L muszą spełniać następujące wymagania w zakresie G N S S. Posiadać czuły odbiornik G N S S, czyli z angielskiego Global Navigation Satellite Systems, razem z an-, z anteną. Musi obsługiwać sieci, nie tylko jedną sieć, uwaga, amerykański G P S, rosyjski GLONASS, europejski Galileo, również musi obsługiwać system EGNOS, z angielskiego European Geostationary Navigation Overlay Service. Zadaniem tego, y, tego systemu EGNOS jest transmisja poprawek różnicowych i informowanie o ewentualnych awariach systemu G P S. Wykorzystywany jest ten system również w lotnictwie. System znacznie zwiększa dokładność i wiarygodność pozycji G P S. Również te urządzenia muszą wspierać tak zwane A G P S, które to, który to system ma skrócić czas do pierwszego odebrania lokalizacji. W razie odłączenia od zasilania urządzenie przechowuje dane w pamięci nieulotnej. Konieczność uzyskania akredytacji K A S, to ważne, są tylko wybrane firmy, które uzyskały agry-, akredytację Krajowej Administracji Skarbowej i tylko te firmy mogą dostarczać, y, zarówno O B U, jak i Z S L. Y, wymagania dotyczące przesyłania danych, częstotliwości zbierania danych lokalizacyjnych, podstawowe ustawienie wyjściowe to pięć sekund. Takie jest wymaganie, czyli co pięć sekund musi urządzenie, mm, przesyłać pozycję, natomiast te pozycje pie-, co pięciosekundowe są wysyłane w paczkach lokalizacyjnych i tutaj ustawienie wyjściowe to sześćdziesiąt sekund, czyli jedna minuta. I teraz krótko o O B U, czyli o Onboard Unit. Po nabyciu tego O B U trzeba koniecznie zapoznać się z instrukcją. O B U generalnie jest urządzeniem, które dostajesz i montujesz sobie samodzielnie. Tam są tylko dwa kabelki, podłączasz do zasilania i tyle. Ale oczywiście musisz zapoznać się z instrukcją, zainstalować urządzenie, co oczywiście ta samu-, ten samodzielny montaż dla jednych będzie wadą, dla drugich będzie zaletą. Niezbędne także jest zarejestrowanie tego O B U w systemie, e, e-toll, ale najpierw, żeby urządzenie O B U zarejestrować w systemie e-toll, to ty jako przedsiębiorca musisz zarejestrować swoją firmę w systemie e-toll, czyli wchodzisz na e toll kropka gov kropka p l i tam rejestrujesz w pierwszej kolejności swoją firmę. Następnie przypisujesz urządzenie pokładowe do wybranego pojazdu, czyli rejestrujesz swoją firmę, krok pierwszy, rejestrujesz pojazdy, krok drugi i krok trzeci, do każdego pojazdu przypisujesz, jaki rodzaj systemu będzie, mm, używany do opłat drogowych. Jeżeli będzie to O B U, to wybierasz O B U.
Czyli przypisujesz te O B U do konkretnego pojazdu. Ta instalacja O B U oczywiście musi odbywać się zgodnie z załączoną od niego instrukcją producenta. Co jest ważne i co jest zaletą, można samodzielnie przenosić urządzenia pomiędzy pojazdami, ale pamiętać należy o zmianach w I K K, czyli w internetowym koncie klienta. O tym, jak skonfigurować, jak założyć to konto internetowe klienta, opowiem w jednym z kolejnych filmów, dlatego nie zapomnij zasubskrybować kanału. Urządzenia O B U są dopuszczone do użytku tylko te, które uzyskały pozytywny wynik w testach dla systemu e-toll i są dostępne wyłącznie w sieci dystrybucji Ministerstwa Finansów lub operatora O B U. Jednym z takich operatorów jesteśmy my jako Grupa Inelo. Mamy akredytację zarówno jeżeli chodzi o Z S L, jak i O B U. I właśnie tylko operatorzy wymienieni na stronie, które, którą widzisz właśnie na ekranie, czyli etoll kropka gov kropka p l łamane na ciężarowe, łamane na system e-toll urządzenia O B U, i, i czyli ci operatorzy i ich urządzenia uzyskały pozytywny wynik w testach dopuszczających do systemu e-toll. Docelowo jako O B U, co jest ważne, będzie, bo też macie pytania w związku z tym, będzie można wy-, wykorzystać tak zwaną usługę E E T S, czyli Europejską Usługę Opłaty Elektronicznej. Dzięki usłudze E E T S użytkownikom dróg wystarczy jedno urządzenie, za pomocą którego będą mogli uiszczać opłaty za przejazd po drogach objętych elektronicznym poborem opłat na terenie całej Unii Europejskiej. Jakie są zalety? Jedna umowa, jedno urządzenie pokładowe, tak zwane O B U, jedno konto użytkownika. Wysokość opłaty elektronicznej pobieranej w systemie e-toll przez szefa Krajowej Administracji Skarbowej i wszystkich dostawców usługi E E T S jest taka sama. Obsługa użytkowników systemu e-toll leży po stronie dostawcy E E T S, z którym użytkownik zawarł umowę. Ale niestety jest jedna smutna informacja, chyba że już się to zmieniło, kiedy oglądasz ten film. Obecnie, czyli na dzień, kiedy nagrywam to wideo, na terenie Polski nie ma żaden dostawca E E T S, nie świadczy jeszcze usług E E T S. Aktualnie trwa procedura akredytacyjna pierwszych dostawców E E T S-u. Kiedy to się pojawi, trzeba koniecznie oglądać strony internetowe w zakładce E E T S, czyli strony internetowe Krajowej Administracji Skarbowej. Link właśnie widzisz w tej chwili na ekranie. Może jednak niestety to się nie wydarzyć do końca września, kiedy, który to, która to data jest taką datą graniczną, do której musisz przejść na system e-toll. Tyle o O B U. Z S L, czyli zewnętrzny system lokalizacji, to najpewniejsze rozwiązanie i zdecydowanie to rozwiązanie polecam dla większości profesjonalnych firm transportowych. Jednocześnie może pełnić funkcję pełnej telematyki i również sprawdzone jest przy Sencie.
W przypadku urządzeń Z S L należy skontaktować się ze swoim operatorem Z S L, bo nie wszyscy operatorzy, operatorzy są, operatorzy systemów G P S mogą być operatorami Z S L, celem uruchomienia dodatkowej usługi e-toll oraz, jeżeli jest to konieczne, wymiany urządzenia. W przypadku nowych użytkowników, którzy chcą skorzystać z usług operatora Z S L, należy skontaktować się z jednym z operatorów wskazanych na stronie Ministerstwa Finansów, którzy uzyskali pozytywny wynik w testach dopuszczających do systemu e-toll. Podobnie jak ich urządzenia, co potwierdza zgodność z wymaganiami systemu e-toll. Operator taki zainstaluje w pojeździe urządzenie Z S L oraz aktywuje usługę e-toll. Pamiętaj koniecznie, aby przypisać w internetowym koncie klienta I K K dane urządzenie Z S L dla pojazdu, w którym jest ono zainstalowane. Pełna lista operatorów i urządzeń jest dostępna na stronie e toll kropka gov kropka p l. Dokładny link widzisz właśnie na ekranie. Ja oczywiście, pracując od wielu lat w gru-, z grupą Inelo, polecam system G-Box, czyli tak zwany Z S L, który sprzedajemy, a nasi instalatorzy montują już od wielu, wielu lat, ale mamy również urządzenia O B U. Były pytania, potrzebowaliście tego, zatem już jest system O B U, jak i system Z S L, właściwie urządzenia O B U i urządzenia Z S L. Niezależnie od tego, czy masz nasz system G-Box, czy też nie masz, koniecznie zgłoś się do mnie, napisz, zadzwoń lub najlepiej wypełnij formularz na stronie newsletter kropka instal kropka p l łamane na e myślnik tol. Link również widzisz na ekranie. Jeżeli potrzebujesz ofertę, potrzebujesz złożyć jakieś zapytanie, nie ma problemu, mogę Ci wysłać ofertę zarówno na system etoll Z S L, jak i etoll O B U. Wystarczy wypełnić ten formularz. Wszystkie szczegóły i linki znajdziesz w opisie pod tym filmem, a ja już dzisiaj zapraszam Ciebie do subskrypcji naszego kanału, naciśnięcia dzwoneczka i już niedługo oczekuj na kolejne filmy o systemie e-toll i nie tylko. Koniecznie daj znać w komentarzach, czego jeszcze nie wiesz o systemie e-toll, o czym mam nagrać kolejne filmy, albo po prostu napisz, czy Ci się podobało, czy też nie. Do zobaczenia, cześć!